Kemping Termalny Lipot Węgry, 3-minutowa recenzja, lecimy. Tutaj widzimy recepcję. Za recepcją znajduje się restauracja. Jedna z wielu. Można coś zjeść. Cały kemping jest malowniczo położony, przecina go rzeczka. Rzeczka dzieli go na dwie części, na starą i na nową. Tutaj widzimy domki i starą część. Ona jest bardzo mocno zadrzewiona. Nad rzeczką czeka nas niespodzianka. Bardzo oswojone kaczki, które chcą ciągle coś zjeść, bo są głodne. Widzimy tutaj nową część kempingu. Jest jeszcze słabo zacieniona. Wszystkie stanowiska mają przyłącze do prądu. To jest bardzo ciekawa opcja zakwaterowania. Wagon. Bardzo budżetowa. Nasze stanowisko stoi bardzo blisko aquaparku i bardzo blisko kuchni. Kuchnia. Ta troszkę gorzej wygląda niż nowa część. Nowa część wygląda znacznie ładniej. W kuchni oczywiście dostępna jest też pralka, mikrowela, płyty, krany. Tutaj widzimy plac zabaw wodny dla dzieci, który jest nieczynny, bo jest godzina 19. Jesteśmy już poza sezonem. Wszystkie baseny mają temperaturę około 32 stopni Celsjusza, więc nikt nie zmarznie. Na tej rurze tutaj, żółtej, można zjeżdżać na pontonach. A tutaj widzimy falę. Fala chyba najlepsza rozrywka tutaj w całym aquaparku. Za aquaparkiem znajduje się plac zabaw dla dzieci. Bardzo fajnie przemyślane miejsce, bo nawet zjeżdżalnie są zacienione, aby się nie nagrzewały. Ktoś bardzo fajnie pomyślał, można spędzić tutaj z dzieciakiem bardzo wiele godzin. Kolejny kompleks basenów. Tutaj jest rwąca rzeka. Jest fajna zjeżdżalnia. Także temperatura wody 32 stopnie. Naprawdę można z dzieciakami poszaleć. Ta część z saunami, dostępna jest dla dzieci od wieku 14 lat. Dwa ciepłe baseny, jeden ma aż 38 stopni. Dzięki, cześć.